Darz bór. Dzisiaj tylko nagrywanie z telefonu, bo nie ma miejsca na kamerę. Polujemy dzisiaj z podchodu spod psa. Będziemy sobie przeczesywać na jednym z rewirów takie śródpolne zakrzaczenia, a nuż widelec gdzieś pojawi się jakiś dziczek albo drapieżnik. Mamy oczywiście Garmina, także sprawdzam, jak tu pies pracuje i co nam wyciągnie. Hej, jest bardzo wietrznie, więc może dzisiaj jeszcze raz, czyli gęsi zapolujemy, bo jak to jesteśmy jeszcze w Dolnośląskim, możemy polować na gęsi białe, czarne i zbożowe. Gęgawy były do piętnastego, a polujemy na, tak jak widzicie, kukurydzisko. Także zobaczymy, co będzie. Może coś będzie. Do później. To już wiemy, za czym Drago oszczekiwał. To były sarny. Poza tym, jak zobaczycie, sarny, sarny, dziki, jelenie mają co jeść. Kukurydzy tutaj naprawdę nie brakuje. A w oddali mam lizawkę, do niej sobie podejdziemy. To jest moja lizawka. Także zobaczymy, co u niej słychać. Już widzę, że chyba już jest pusta, więc trzeba będzie uzupełnić. Jeszcze dwa trzy tygodnie temu, jak tutaj byłem, to sól była, ale zobaczcie, jak jest uczęszczana. Zobaczcie, co tu się dzieje. Tu było jedne wielkie, duże krzaczory. A co się porobiło? Wyklepisko dosłownie. Są dziki, są sarny, są jelenie. No cóż, trzeba uzupełnić sól, przywieźć i założyć. A dodatkowo, żeby potwierdzić, że tu bytują jelenie, może stare, ale jednak odchody charakterystyczne, jak sobie zobaczycie, o, z końcóweczką.
Szukaj! Szukaj dzika! Ciekawostka, bo te odchody są dosyć świeże, dzień, dwa maksymalnie. Czyli jelenie tutaj dalej krążą. Jeszcze pochodzimy chwilę, później się przepiszemy na rewir obok i tam może spotkamy. Albo dziki, albo jeszcze cielaka możemy. Dobra. Niestety teren jest zalany wodą, ale coś mamy, coś jest. Zaczyna dragą szczekiwać. Zobaczymy. Niestety, tak jak pokazywałem, teren jest zalany, ale są takie wysepki, na których mogą dziki robić sobie barłogi. Ślady bytowania są bardzo mocne. To wszystko jest przebuchtowane. Wszędzie tropy widać. Pies coś podłapał trop, bo zaczyna coraz bardziej chodzić. Zobaczcie też jeszcze inną rzecz, że mamy tutaj też jelenie. Zobaczcie, co się dzieje. Jak są przemachane drzewa i spałowane. Zobaczcie. To wszystko i tropy są. Także zobaczymy później. Oj, raczej nic nie ma. Całe bagienko zostało zlustrowane. Chodź, idziemy.
Także tutaj poza sarnami, śladami bytowania dzików, jeleni, nic więcej nie było. Puściutko, ani drapieżnika, nic. Ale to nic. Każde wyjście na łono natury, tym bardziej z psem, co serdecznie każdemu koledze polecam i koleżance oczywiście. Nie ma nic lepszego jak polowanie spod psa z psem. W ogóle jest troszkę adrenaliny, niepewności, co to będzie, jak. Ja już się na przykład nauczyłem i wiem, że jak Drago głosi grubym głosem, są to dziki, a kiedy taki cieńszy, piskliwszy, to mogą być sarny, mogą być drapieżniki. Także to jest przede wszystkim już wypracowane między mną a psem. W miarę mnie słucha, a jak mnie nie słucha, to zawsze idę po pomoc do Garmina. Szczęście już teraz nie muszę używać prądu. W najgorszej sytuacji to wibracja, ale to naprawdę już naprawdę musi nie słuchać. Wystarczy, że zawołam bądź puszczę dźwięk. Pies odstępuje, wraca do mnie w ogóle. Dzisiaj gwizdka zapomniałem, rękawiczek zapomniałem, ale to nic. Jeszcze chwilę sobie pochodzimy. Trzeba się teraz przepisać na kolejny rewir i sobie tam jeszcze chwilkę pomyszkujemy. Nie zdążyłem dobrze wyjść, założyć kamerkę i zobaczcie, co mamy. W pełnym biegu dziczek przyjął kulę na głowę. Darz bór. Prosto w czuprynkę. Sytuacja wychodziła tak, że stąd już sobie szłem, bo mieliśmy podchodzić pod górę, a tutaj w tych jeżynach był dzik. Drago, chodź tutaj, dobry. Chodź, dobry piesek, chodź tu do pana. Dobra psina. I Dragulec wyciągnął dzika, strzelając w pełnym biegu dzika, jak wystartował prosto w łeb. Dzik spisał testament. Także jest. Darz bór. I dajemy już taki wycinek, bo oręż widać. Pieczęć. I, i złom. I już uhonorowaliśmy dzika. Ma ostatni kęs. Zobaczcie, taki dobry wycinek był wycinek. Prosto na główkę. I złom dla szczęśliwego łowcy, a Drago czyni swoją powinność jak zawsze. Darz bór.
Drago ma coś jeszcze. O kurwa, ale, ale dzikus. Ale odyniec. Jest ten dzik, patrzcie, jak biegnie. Nie wiem, czy złapie, złapie. Ale wysunął. Kawał bydlaka. Ja pierdzielę. Mamy kolejnego dzika. Ale kurde, deszcze idą. Trzeba się sprężać. sto osiemdziesiąt metrów. Drago zacięcie atakuje.
Są dwa dziki.
Chodź. Chodź do mnie. Chodź, dobra psinka, chodź, idziemy już. Wystarczy. Chodź, no szybko, hop. Chodź tutaj, no szybko, chodź tu. Chodź do mnie. No raz, dwa, trzy, chodź. Ojejku. Chodź, chodź, no szybko, chodź tutaj. Chodź. Chodź, szybko do mnie. Chodź. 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 Oj, moczysz dupę, chodź, szybko. Szkoda, był tu dzik, ale przeszedł dalej. Patrzcie, jakie kupy. Czyli też kawał dużego. Tu jeszcze wrócimy. Płynął? Już mi zostaw te dziki, Drago, kurde. Chodź tu. Starczy tych dzików i atrakcji. Chodź. Ale pomoc koleżeńska jest bezcenna, bo tak to bym chyba raczej nie wyciągnął. I już kończymy na dzisiaj polowanie. Chodź tutaj, chodź do mnie. Dzięki Dragusiowi. Chodź tu, Draguś. Jest piesiura, o, mój piesiur. Udało się, zrobione, jak nie wiem czy będzie widać, dwadzieścia i pół kilometra. Także polowanie się udało, dzik strzelony. Darz bór, cześć. No i mamy już migaweczkę założoną. Teraz jeszcze na szybko fotopułapkę. Zobaczymy, co się będzie tutaj działo. Nikt nie widział.
Może troszkę wyżej. Chyba troszkę wyżej damy. Trochę za nisko. Dobra. Nawet jak zobaczycie, niedaleko lizawki lis sobie zrobił norę pod zwalonym drzewem, troszkę głębiej i jest nawet nora lisa. No, ciekawe.